Cześć Natalia.
Cześć Agnieszko.
Kawka ciepła. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy nas słuchają dzisiaj, też mają kawkę albo herbatkę, bo wcale do kawy nie namawiamy, jak ktoś nie lubi. I witamy na naszym 13. Coffee Coachingu. Dzisiaj mamy taki pomysł z Natalią, żeby porozmawiać o tym, jak wykorzystujemy taki jeden mięsień, który mamy od urodzenia, w pakiecie go mamy i czy go wykorzystujemy, czy nie, mianowicie mózg. Jak wykorzystujemy nasz mózg, jak można go wykorzystywać i jak można go programować, czyli tytuł naszego odcinka to programowanie mózgu. Fascynuje mnie ostatnio literatura właśnie z zakresu neurobiologii i tego, jak te nasze neuroprzekaźniki tam szaleją w ciągu dnia i w ciągu nocy, bo one nigdy nie śpią.
Opowiadaj.
I te nasze połączenia, synapsy tworzą się właściwie przez cały czas. Chodzi tylko o to, że my ten mózg mamy mózg, mamy też inne mięśnie w pakiecie i tak naprawdę proste porównanie. Chodzimy na siłownię, trenujemy, to żeby mieć rzeźbę, <laughs> trzeba się namęczyć, prawda? Z mózgiem jest tak samo, czyli żeby zbudować nowy nawyk, czyli żeby wytworzyć nowe połączenie, które utrwali się wtedy, kiedy będzie powtarzane x razy, tak? To jest zależne od każdego z nas osobno, jak długo potrzebujemy powtarzać pewną czynność, czy mówić sobie różne rzeczy, żeby one stały się nawykiem. Tak czy inaczej, <clears throat> zauważyłam, że nie korzystamy z tego, jak możemy wpływać na siebie pozytywnie poprzez na przykład afirmacje, poprzez na przykład to, co do siebie mówimy, co o sobie myślimy, jak bardzo możemy wpływać na samoocenę my sami, nie czekając na to, co świat zewnętrzny nam przyniesie, da, powie o nas, tylko to, co my sami o sobie myślimy, tak? I to, co myślimy negatywnie, możemy zmienić w pozytyw. I kilka takich niuansów. To, że na przykład nasze słowo nie rejestruje i nie przetwarza słowa nie, on w ogóle tego nie słyszy. Czyli kiedy na przykład mówimy <clears throat> afirmację pod tytułem nie będę palić, to nasz mózg słyszy będę palić. Nie będę jadła słodyczy, będę jadła <laughs> słodycze. Tak? Nie słyszy nasz mózg, więc jeżeli czegoś nie chcemy, to zamieńmy to na to, co chcemy w zamian. Takie proste przeformułowanie negatywów. Nie? Jeżeli wiem, że czegoś nie chcę, nie chcę dzisiaj spotkać tej sąsiadki, no to jak tak będę sobie mówić, to raczej jest duża szansa, że ją spotkam.
Na bank.
Tak? Więc jakby nie, nie, tylko co tak, czyli co chcę w zamian.
I fenomenalne jest to, jak my jesteśmy w stanie sobie zaprogramować, czyli to jest taki komputer, mikroprocesor znajduje się mniej więcej tutaj, to jest nasz mały mózg. Bardzo ważna rzecz, dlatego często mówią, żeby uważać i nie uderzać się w tył głowy. Wiecie dlaczego? Właśnie dlatego, że jak sobie uszkodzimy mikroprocesor, który się tutaj mieści na dole, to uszkodzimy cały mózg. Dlatego to jest tak istotne. On tam pracuje nad tym, żeby tutaj wszystko działało tak jak należy. Kora przedczołowa i to, co jest odpowiedzialne za emocje, za decyzje. Każda partia naszego mózgu za coś jest odpowiedzialna. Tak czy inaczej wytwarzamy tych synaps bardzo dużo każdego dnia. Sen jest ważny, dlatego że podczas snu nasz mózg się, że tak powiem, resetuje i wszystkie rzeczy, których doświadczaliśmy, które się chcieliśmy nauczyć, układają się w pewnych szufladkach. I czasem jest takie wrażenie, jak ktoś się uczy, nie wiem, słówek, wzorów matematycznych wieczorem i wydaje mu się, że już jest taki zmęczony, nic nie pamięta. Jeśli zadbasz o dobrą ilość snu, o dobrej jakości sen i odpowiedni czas, to rano zobaczysz, że to wszystko będzie poukładane w twojej głowie. Tak się dzieje, to nie są czary, to nie jest magia. Po prostu trzeba o to zadbać, nie? W taki sposób. I jeszcze jedna rzecz, to jest komputer. Wyobraźcie sobie, że ten mózg jest komputerem i pakujemy do niego software. I ten software to jest to, co my mówimy. Jeżeli sobie pomyślę, to myśl ma znaczenie, tak? Czyli ważne jest, żeby myśleć również pozytywnie. Myślenie pozytywne to jedno, ale żeby programować mózg, warto wypowiedzieć tą myśl na głos. Czyli myśl wypowiedziana na głos ma 2 razy większą moc, a jeżeli ją zapiszemy, to razy 3 albo razy 10, nie? I tak czy inaczej w ten sposób nasz mózg przetwarza. I jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, że co jest fajne, to to, że nasz mózg jest w stanie w jednym czasie myśleć tylko o jednej rzeczy. I to jest dobre, bo jeżeli nas znajdą jakieś właśnie złe myśli i nie możemy ich przerwać, tak? Możemy je przerwać, włączając świadomość, ćwicząc oczywiście, to się nie zadzieje od razu, czyli na przykład zadając sobie pytanie, ok, jak mogłabym inaczej o tym pomyśleć? I teraz zadając sobie w głowie albo na głos nawet takie pytanie, chcę przestać myśleć o tym, o czym myślę w tej chwili i zacząć myśleć o czymś innym. Co mogłabym zrobić, żeby zacząć myśleć o czymś innym? Mój mózg uruchamia prawą półkulę, która jest odpowiedzialna za to, że właśnie zaczynam wymyślać, o czym mogę myśleć, czyli przestaję myśleć o tamtych rzeczach. To jest po prostu fenomen, tak? Że w jednej chwili jesteśmy w stanie myśleć tylko o jednej rzeczy. O jakiej? No o takiej, o której sobie, nad którą zapanujemy.
Jak ty to zacząłeś opowiadać, to ja miałam przed oczami bajkę. Opowiadasz i tak, no, wiesz, animowana centralnie, nie? O czymś myślę, co się dzieje w moim mózgu, ja te szufladki, to wszystko, no po prostu, może Agnieszka zrobimy jakiś film animowany. <laughs> Na pewno już jest, ale wiesz, to jest
Może zrobimy film. Może zrobimy film taki prosty, taki po prostu, wiesz, prosty przekaz, nie?
przekaz, nie?
Przekaz.
Ale masz, to co mówisz, to jest po prostu, jak sobie uświadomimy, to to jest 100% racji i my sobie niepotrzebnie utrudniamy, że życie, myślenie to już w ogóle, ale życie, nie? I tak jak powiedziałaś, że nie, słowo nie, jakby nie ładuje, no to ja często powtarzam, że ja nie znam czegoś takiego jak słowo nie wiem, nie umiem, nie pamiętam, mimo że czasami, nie ukrywam, zdarza mi się to powiedzieć, to zamiast powiedzieć nie wiem, to wiesz co, nie, w sensie nie skupiałam się nad tym, w sensie ja próbuję ominąć jakby te słowa, nie?
Tak, ale...
Te co ci powiedziałam, bo najłatwiej jest powiedzieć nie wiem, nie umiem, nie pamiętam, bo wtedy, ale w tym momencie tak jak człowiek myśli, czyli wrzucając sobie to 10 tysięcy razy do głowy, za chwilę sobie stworzymy, aha, no może ja faktycznie nie umiem, nie? Jest to tak, nie?
Dokładnie. Afirmujemy się w taki sposób, nie? Odbieramy sobie moc. Jeżeli kładąc się spać, powiemy sobie, że kurczę, jest 2:00 w nocy, ja muszę o 5:00 wstać, na pewno wstanę niewyspana. To jest duża szansa, że wstaniesz niewyspana, po prostu. A jeżeli zasypiając, wiedząc, że masz mało tego snu, ale powiesz sobie, wiem, że mam mało snu, ale wstanę rano wypoczęta. Ja nie gwarantuję, że tak będzie, ale są większe szanse, zwiększasz szanse po prostu. I żeby nie było, że mimo tego, że ja to wszystko wiem, to ja jestem taka idealna. Absolutnie nie. Ja tak jak ty powiedziałaś, Natalia, ja też mówię czasem nie, a czasami się nie programuję i to nas różni od robotów, tak? Że nie jesteśmy do końca robotami, mamy ten pierwiastek ludzki, ale czemu nie wykorzystać tego hardware'u, który po prostu jest nam dany w pakiecie? Nie iść w wymówki, nie iść w to, że no ja nie wiem, co mam zrobić, bo mam gonitwę myśli. Nie wiesz, to zastanów się, co mogłabyś zrobić, po prostu. I idź w działanie, idź w działanie. Mów do siebie na głos, bo te głosy wewnętrzne wszyscy mamy, nie? Wszyscy mamy gremliny, wszyscy mamy te głosy wewnętrzne, które nas tak naprawdę mają za zadanie osłabić i mówić właśnie nie rób, poleż sobie na tej kanapie, pada na zewnątrz, gdzie będziesz szła biegać. Mamy takie głosy, tylko teraz to od nas zależy, co my z tym zrobimy. Czy my pozwolimy tym głosom zapanować nad tym, co ja z tym zrobię, czy jednak weźmiemy to w swoje ręce, włączając świadomość i zadziałamy.
Ale to tak samo jest w tą stronę, bo tutaj mówiliśmy o tym, że ci podpowiadasz, nie wstawaj, nie rób i tak dalej. I też drugą, jeżeli mamy taki genialny komputer, no to jesteś w stanie sobie wyobrazić, co my naprawdę jesteśmy w stanie zrobić. Przed czym tak naprawdę czasami się bronimy, bo myślę, że jest coś takiego w nas, że jest taki komfort, no że mamy wygodę, jest dobrze, jest super, to po co sięgać wyżej, nie?
Tak.
Czegokolwiek, a po co tam? Ale to jest na zasadzie, że my jesteśmy nieograniczeni, jakby no blokuje nas tylko głowa i to, co sobie w niej włożymy, czyli jeżeli naprawdę czegoś nie chcesz, no to tego nie zrobisz.
Tak jest, tak jest.
A jak to było, ja teraz no, nie zarejestrowałam tego dokładnie, ale jak Einstein zmarł, to ile on procent mózgu wykorzystywał? Drobna tam cyfra była, nie? Taka, że tak powiem, w sztuce, że 90%
Okazało się, że niewiele więcej niż przeciętny człowiek, to po pierwsze, a sądzono, że jak ten mózg przebadają, to tam będzie nie wiadomo co.
człowiek. No.
Wcale tak nie było. My w ogóle nie wykorzystujemy, tak? Ale też musimy zdawać sobie sprawę, kiedy go wykorzystujemy. Właśnie wtedy, kiedy powiedziałeś, że wychodzimy z tej strefy komfortu, bo możemy pójść po co, tak? To, co mam, to znam i po co mi nowe. Muszę się postarać, muszę wykonać, muszę podjąć decyzję, muszę wykonać działanie, ale to jest naprawdę bardzo porównywalne do ćwiczeń fizycznych. Chcesz wyglądać fajnie? To samo się nie zadzieje. I nikt mi nie powie, że osoby otyłe tyją z powietrza. Sorry. Nie uwierzę w coś takiego. Tak? Z powietrza nie tyjemy. Tyjemy, bo jemy i koniec, kropka. Tak? I trzeba też sobie to przyznać. Jeżeli chcemy, żeby jakieś mięśnie były widoczne, my musimy wykonać dużą pracę. Nie jednorazową, nie raz w miesiącu. Tak? Ktoś może powiedzieć, ja regularnie ćwiczę, raz w miesiącu. Chodzę biegać. Jest systematyczność? Jest. Jest regularność? No jest. Tylko że jakich efektów oczekujesz, nie? <laughs> Raz w miesiącu biegam, a 29 dni w miesiącu jem słodycze 3 razy dziennie.
No, a ty
Sorry, ale to tak nie zadziała. I z naszą głową jest dokładnie tak samo. Chcemy zapanować nad tym mózgiem, zapanować, nie kontrolować, czyli nie dodać sobie dodatkową rzecz, o której muszę pamiętać. To ma być przyjemne. Ja mam zobaczyć korzyść z tego, co robię i jak jestem w stanie wpłynąć na siebie. Wiesz co, ja gram w kości. Bardzo lubimy rodzinnie grać w kości. Tam ja mam taki tekst. Chcesz wyrzucić trzecią piątkę? Siła umysłu. Wizualizacja tej piątki. Skup się. I powiem Ci, że tak w to wierzę, tak bardzo w to wierzę, tak samo jak wiesz, test bardzo prosty. Chcesz zaparkować we wrocławskim rynku, szansa jest niewielka, <laughs> bo nie ma miejsc parkingowych, wszystko zajęte. Ale jak pojedziesz z nastawieniem, że miejsce dla Ciebie czeka i będziesz o tym absolutnie przekonana, czyli nie dopuścisz do głosu tego właśnie gremlina, który ci powie, no nie, dzisiaj nie, sama w to nie wierzysz. Nie dopuścisz tego głosu i będzie to z takim pełnym przekonaniem, jak to Brian Tracy mówi, z pełnym przekonaniem.
bez tego dialogu wewnętrznego, który cię osłabia, to pojedziesz i to miejsce naprawdę będzie. Taki test.
A to jest, tak, ja się z tym zgadzam się w 100%.
Tak. Nie?
Tak, mój mąż na przykład, ja pamiętam nasze początki, jak było zderzenie naszych światów, bo a propos kości, to mój tata był, już teraz chyba nie gramy aż tak często, ale on nie piątki, a szóstki, tylko nie pamiętam, co to była za gra. I on mówi, no, to teraz szósteczka. I on tak rzuca i ta szóstka była, nie? I ja mówię, no, coś niesamowitego. I to poprzez to, że ja to słuchałam często, bo graliśmy, to we mnie się to zakodowało. I tak samo było z tymi parkowaniami, więc jak ja potem jeździliśmy w różne miejsca, a wymieniamy się, to nie jest tak, że tylko mój mąż mnie wozi, tylko ja uwielbiam jeździć, więc dlatego ja za tą kierownicą czuję się bardzo dobrze. To gdzieś jedziemy, a on mówi, no zaparkuj tutaj. A ja mówię, ale czemu? I ja jakby mówię, czemu to mam zaparkować? Przecież tam mamy docelowe, no to jadę tam. No ale tam nie będziesz miała miejsca. Ja mówię, ale będzie. I ja jadę. I w tym momencie zawsze się to miejsce uwalnia i ja wjeżdżam. Teraz troszeczkę inaczej do tego podchodzę, bo znaczy jeżeli faktycznie jestem na zawiasach, czyli wiesz, już tak <gasps> robię się spóźnię, no to nie, no to jadę i musi być miejsce. Ale teraz wyjeżdżam szybciej i zostawiam dalej, żeby się przespacerować, czyli jakby <laughs> moje kroki dokładam.
Bardzo sprytne, ja też tak robię, też tak robię.
Ale tak,
Mhm.
ale programowanie, Boże, tak, no dosłownie. To też się ma do takich rzeczy, no, znaczy tak, żeby to nie było tak, że teraz po tym wszystkim wszyscy chcę zarabiać 10 tysięcy i jutro pach masz, nie? No nie, no ale myślenie o tym, co się chce mieć, akurat podałam materialną rzecz, bo często ludzie mówią, że pieniądze nie są potrzebne, a wszyscy o nich rozmawiają, więc tak trochę taki absurd, no ale często się rozbijają o te kwoty, nie?
Tak.
I ja mówię, no dobrze, no to jeżeli daną kwotę chce się zarabiać, no to trzeba zrobić tak i myśleć tak i robić tak, żeby to się wydarzyło, bo tylko że to też nie jest na jeden dzień, na dwa, na tydzień, nie? Podałam akurat takie coś.
Tak, tak, tak.
W każdym razie
Tutaj też nawyk tworzymy, nie?
tak, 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 no. Czy przez naszą kopułę.
I to jest tak, możemy o afirmacjach zrobić następny odcinek, ale chcę tylko powiedzieć, że właśnie jak sobie powiecie, że chcę tyle zarabiać, czyli życzeniowo, to się nie zadzieje. Trzeba sobie powiedzieć, zarabiam tyle i tyle, nie? Czyli w czasie dokonanym. Zarabiam tyle i tyle i jeszcze trzeba wiedzieć, skąd ta kwota wynika.
O tak, tak, tak.
Czyli jak dzisiaj ktoś zarabia 1000 złotych i powie sobie, zarabiam milion miesięcznie, to Brian Tracy też i wielu innych guru od sukcesu mówi spokojnie, step by step, nie? Krok po kroczku. Nie możesz przeskoczyć nagle do miliona, bo z jakiegoś powodu dzisiaj zarabiasz 1000 złotych, tak?
Mhm.
Jeżeli chcesz zarabiać milion, to ułóż plan, jak do tego dojdziesz. On może być trochę nad wyraz nierealny, ale musi być też podzielony przez rzeczywistość.
Czyli możesz sobie powiedzieć, że w ciągu roku zwiększysz te zarobki dwukrotnie, nie?
Przez etapy, tak.
I wtedy jest to bardziej prawdopodobne. Bo jak sobie ktoś powie dzisiaj zarabiając 100 złotych, że za 3 miesiące będzie zarabiał milion, to jest to bardzo mało prawdopodobne. I on, jeżeli to się nie zadzieje za 3 miesiące, mimo że sobie mówił 2 razy dziennie, to może wpaść we frustrację, na pewno wpadnie. Więc jakby krok po kroczku.
No tak.
Nie?
Mhm. Znaczy wiesz co, to jest tak, ja też tak myślałam, przede wszystkim jest, czy względem tak samo na przykład odchudzania, bo zobacz, często jest taka irytacja ze strony kobiet, znaczy ja też ją trochę miałam, ale jak bardziej odpuściłam na zasadzie, że ja to chcę mieć długofalowo, czyli cel przesunęłam, czyli jakby zauważyłam, że aha, no dobra, tydzień, dwa, trzy tego i powiedzmy nie osiągnęłam aż tak tego celu, który sobie opisałam, ale ktoś powiedział: Natalia, a ile osiągnęłaś?
Tak.
No i tak wtedy nie? O Jezu, no faktycznie, no nie jestem już na tym zerze, tak, czy tam minus, tylko już etap jest, teraz jest kwestia dołożenia jeszcze i dlatego już potem była taka świadomość, na ile mnie stać i słuchanie siebie, bo to też jest tak, na ile mogę sobie pozwolić, bo tak, od jednego dnia jedzenia nie schudniesz, no i od jednego dnia chudnięcia, nie, odwrotnie powiedziałam.
Tak.
Od jedzenia nie przytyjesz, a <laughs> odwalnia nie chudniesz.
Tak, dokładnie.
No.
Dokładnie. Jeżeli żarłam cukier przez 4 lata i przytyłam 8 kilo, to sorry, ale w miesiąc ich nie zrzucę. Tak?
No właśnie. No. Ale to jest świetne, bo to jest właśnie jakby chyba, wiesz co, najtrudniejszą rzeczą dla nas, tak myślę, nie wiem, dasz mi znać, czy też tak masz, jest przyznanie się, że pewne rzeczy muszą trwać, bo nawyk też wymaga czasu, jakkolwiek to, czy będzie świadomy, czy nie, bo niektóre rzeczy, na przykład narzekanie, bardzo często jest wbrew, znaczy tak, my sobie gdzieś tam zdecydowaliśmy, nie wiem, wpadliśmy w takie środowisko, które na przykład narzeka, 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 my siedzimy, nie wiem, siedzimy, siedzimy i może być tak, że podświadomie kodujemy i potem zaczynamy zachowywać się tak jak oni.
Aha. Mhm.
I na przykład za jakieś pół roku, rok trafisz gdzie indziej i ktoś ci powie: słuchaj, a co się z tobą stało? A co ci chodzi? No strasznie narzekasz, co jest? Przecież tak nie było. I ta osoba jakby nieświadomie, półświadomie jakby w to wpadła i potem, gdyby nie ten ktoś, który jej powiedział, że coś się zmieniło, nawet by tego nie wiedziała. Więc to jest takie niebezpieczeństwo, nie?
Tak. Tak.
Ale właśnie trzeba po prostu czasu na wszystko. I my mamy często, jest taki, tak jak ja kończyłam, czy szkoła muzyczna, czy jakaś szkoła, czy w ogóle cokolwiek się robi, zawsze w połowie drodzy mniej więcej mamy moment kryzysu. On może przyjść, nie musi być, ale jest taki moment, że już, nie wiem, dosyć, albo już jest przeładowanie.
Mhm.
I to jest ten moment z takiego sprawdzenia.
Mhm.
No dobra, to teraz sprawdźmy, czy ty na pewno chcesz skończyć tą muzyczną, czy ty na pewno chcesz skończyć projekt, na pewno chcesz się języka nauczyć, na pewno chcesz dużo zarabiać i tak dalej.
Mhm.
Tak. Ja to sobie tak tłumaczę, I to przejście przez tą jakże kurczę krótką tak naprawdę fazę jest bardzo istotne, a potem już, że tak powiem, z górki, bo przeszłaś już jakieś tam te turbulencje i potem uformowanie, że idziesz i potem już zaczyna się uczenie innych, ale jest to faza, którą trzeba przejść i jakby zacisnąć zęby i to się da, a często ludzie odpuszczają i potem jest, a ja próbowałem, nie? Jak często to powtarzamy.
I jeżeli ta faza jest, i żeby ta faza była krótka, to właśnie trzeba zaprogramować sobie nastawienie, że ona po pierwsze się pojawi, bo ona się pojawi, nie?
No.
Ona się pojawi, pojawi się zwątpienie, pojawi się nagle, wow, schudłam już 10 kilo, no to już jest super, to może już sobie zasłużyłam na tydzień poluzowania warkoczyków, nie? <laughs> Więc może nie do końca, ale właśnie, żeby ona trwała krótko, tak jak powiedziałaś, im ona krócej będzie trwała, tym łatwiej będzie nam z niej wyjść. Tak to działa. I żeby działała krótko, to po prostu tutaj trzeba sobie włożyć nastawienie, tą determinację, którą buduje nikt inny, tylko ja sama. Tak? No my ją jeszcze, wiem, że my ją budujemy inspirując innych.
No i tak.
Wiem, bo też to słyszę i super, że tak się dzieje. Słuchajcie takich filmików czy podcastów, które was właśnie inspirują, zagrzewają do walki, sprawiają, że wam się chce bardziej i tak dalej, i tak dalej. Jak najbardziej można się tym podpierać, ale najważniejsze jest to, co macie w głowie wy. Nie? Czym karmisz swój mózg? Czym? Jakie to są myśli?
Tak jak człowiek myśli.
Nie?
Mhm. To co? Że tak powiem, czas minął, a nie chcemy już przedłużać. <laughs> Co jest w ogóle niesamowitym tematem.
Czas minął. Chcemy, chcemy, <laughs> ale dzisiaj nie będziemy przedłużać już. Takie podsumowanie z mojej strony, że jak masz plan i on nie wychodzi, to zadaj sobie pytanie, co takiego w tym planie było nie tak, że on nie wychodzi, czyli taka refleksja.
Podzielimy na części.
Popraw go, usprawnij i spróbuj znowu. I pamiętaj, że Edison zrobił 5000 prób, zanim żarówka się zapaliła. Tak? I dla niego to nie była strata, i dla niego to nie było poczucie porażki.
A ja...
To było cudowne doświadczenie.
I z nami niech tak będzie też, tak, również. A ja mam taki cytat na koniec.
I nie.
Ty wiesz, nie?
Dawaj.
<laughs> Ja uwielbiam je, bo one są, ktoś je powiedział w jakimś celu, więc może będzie kiedyś mój cytat. Dam znać. Ale tym razem koduję.
Będzie, na pewno.
<laughs> Brzmi on tak. Największym odkryciem naszego pokolenia jest fakt, że zmieniając wewnętrzne nastawienie umysłu, ludzie są w stanie zmieniać zewnętrzne aspekty swojego życia. William James.
Tak jest.
Takie wisieneczki.
Absolutnie się wisieneczka i z tą wisieneczką Was zostawiamy i życzymy, ja Tobie życzę, Natalia, miłego dnia dzisiaj i wszystkim, którzy nas słuchają i oglądają. I do następnego razu.
Agnieszko, Tobie również. Dziękuję bardzo.